Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym dniu z nami. Właśnie chciałam pokazać, że ostatnio tam jest gar. Pierwszy raz robiłam flaki z boczniaków, robił je zawsze Piotrek i wyszły mi bardzo fajnie. Więc tak, zrobiłam sobie kawkę, ja jem, a później on, y, robię sobie kawkę z kawiarki. Mm. Lili już była na jednym spacerze, ja zmontowałam i dodałam wam film, który wleciał niedawno i mm, my idziemy zaraz też na spacer.
Dobra, jedziemy stąd. Gdzie tu jest? O ja cię, jak to się stało? Skoczyłem? Ale dobra, dobre miejsce, dobre miejsce.
Woke up to the sound of the creaking floor. Sunlight streaming through the old back door. This place holds memories as thick as air. Every corner whispers we were there. Faded photographs on the windowsill. Time stands still like it always will. The smell of coffee wraps me whole. This house is the rhythm to my soul. Home sweet home, where my heart beats loud. Through the quiet nights and the bustling crowds. No matter how far this road may roam, I'll always come back to my home sweet home. The porch swing sways with a certain charm. The oak trees grow, but it still feels warm. My laughter echoes.
Well! E, kochani, e, zmieniłam bluzkę, bo tamta to też poliester, ale jeszcze jej nie wrzucam. Tak mnie rozbolały plecy. E, w ogóle moja dzisiaj wstała o piątej trzydzieści i już miała trzy drzemki, no więc myślę, że więcej nie będzie. Najpierw rano, e, taką krótką, potem Piotrek z nią był na spacerze od dziewiątej czterdzieści do dziesiątej czterdzieści i ja miałam godzinę wolnego, więc mm, to zmontowałam wam film, dokończyłam montaż i wstawiłam wam film. I e, ja byłam z nią na spacerze teraz o czternastej mi zasnęła. Obudziła się przed szesnastą, słuchajcie. I na szczęście udało mi się zrobić e, zakupy w Lidlu, jak mogliście zobaczyć, szybki haul e, do muzyczki, bo Piotrek coś tam robił um, i nie chciałam mu przeszkadzać. Teraz też on ogarnia swoje rzeczy i robi obiad, a ja jestem w sypialni. I e, tak trochę się wcześniej też podmalowałam. Wczoraj był zarąbisty.
Wczoraj był zarąbisty dzień, bo o dwunastej zadzwonili do nas z przyjaciele, czy mogą wpaść. I oni też mają bobasa, ale mieszkają w Lublinie. Ale załatwili coś w Warszawie, więc super, bo dzień był zupełnie inny. Siedzieli u nas od piętnastej do dwudziestej i mega, jakby nie musieli tam wracać z powodu pracy, to by zostali pewnie na noc i byłoby też super. Więc pokażę Wam. Dostaliśmy drobiażdżek. E, takie śliczne skarpetusie. Dla Niemci. Takie. Są śliczne, ja nie mam takich ładnych. Czy coś spadło? Spadło chyba. <laughs> Tak. Tutaj się odczepiły. E, są jeszcze bielusie. Takie nude. E, I tak, i dostaliśmy jeszcze banany do tego i takie chrupeczki Gerbera. E, więc spoko, taki fajny drobiażdżek. My też e, poszliśmy, na szczęście na poczcie mają zabawki, więc e, tam mały jest starszy o trzy miesiące od Niunci. E, więc kupiliśmy takie fajne, myślę, układanki, że cztery są puzzle. No to już takie dziecko, to jest niby od dwóch lat. No on już ma rok i miesiąc, więc yy, no wiecie, zawsze na tych opakowaniach jest napisane, że niby dla późniejszych, a daje się trochę szybciej, no bo dzieci się teraz mega szybko rozwijają i mam wrażenie, że kiedyś gdzieś tam ktoś wymyślił, że na przykład to jest dla, dla trzylatków, a dzieci już jakoś tak szybko wszystko ogarniają. Eee, I no. I też kupiliśmy chrupeczki i musiki. Więc tak, dzieci się pobawiły. Ja też wyszłam, yy, bo ja mega rzadko wychodzę i Niunia ma total mamozę, a serce mi się krajało, bo stra- w straszny szał wpadła, ale wpadła w sumie zanim ja wyszłam, tylko była na rękach u Piotrka, a nie u mnie. Już była w szale. Więc yy, Ania się pytała, bo tam jechałyśmy po kebaby i ramen odebrać, więc myśmy wychodne, takie, no z godziny nas nie było w sumie, no może czterdzieści minut. No i fajnie, bo się okazało, że mała zasnęła i rano byłam na paznokcie, to to samo. Jakby dziesięć minut histerii, potem mu zasnęła. Więc jakby ze mną zasypia czasem yy, po paru próbach, a tutaj nie wiem, <laughs> czy ona sobie myśli, że dobra, mama poszła, elo, idę spać. Nie wiem, <laughs> ale śmiesznie. Yy, no i tutaj, Jezu, tak mi się podobają, to są takie cute. Yy, ja w ogóle takich nie kupowałam, no to jest tak śliczne, wiadomo, one są troszkę większe. Bo to jest tam gdzieś tam dziewiętnastka, dwudziestka, jedynka. Ale no na pewno założymy, także jeśli to oglądacie, kochani, to dziękuję jeszcze raz. Ale fajnie, bo dzieci się tak fajnie ze sobą bawiły.
E, nie jedz mojego papcia. E, no, Niunia nawet w szoku jestem, bo ona mega rzadko widzi dzieci. Ale tak głaskała, dotykała tego, on Julek ma na imię. A więc no. I to tyle w sumie wam na razie chciałam powiedzieć. E, mega zarąbisty dzień. E, w piątek jadę też na Girls Night, ale jadę z Niunią. <laughs> Więc miał być Girls Night. A nie mam jej z kim zostawić. Więc um, yeah. No, fakt faktem pogadam, bo będą to godziny wieczorne, więc ona już pewnie zaśnie. Chociaż nie wiadomo jak w innej przestrzeni, czy będzie taka chętna do spania. Natomiast, no wiecie, bardziej chodzi mi o to, że ją będę rozjuszać, w sensie, że mm, no na przykład zaśnie i za chwilę będę musiała ją wpakować do taksówki. Więc to jest bardziej tego kwestia. No ale życie. Życie. Mm, tak, nie wiem, co dzisiaj będziemy jeszcze robić. No tak, ja oprócz tego, że zmontowałam dla was, to pięknie poukładałam w szafie. Jestem dumna. E, no to przy okazji, jak to będę przychodzić, czy coś to wam pokażę. Nie wiem, nie wiem, czy coś mam jeszcze do powiedzenia, do pokazania, do pogadania. E, chyba nie. E, przyszła mi paczka, jak widzieliście, z pewnym specyfikiem i testujemy, czy rzeczywiście ogólnie dzisiaj jest lepszy dzień, bo już potrafi się sama zabawić. Chociaż pierwsza drzemka była, no musiałam ją uśpić w nosidle. Ale no spała dwie godzinki na dworze. Tak. Chcesz pogadać? I sprawdzamy, dam wam znać, czy specyfik działa. To w sumie możecie się domyślać, że o co chodzi. Więc, um, no ale dam znać, e, jak zobaczę efekty. No. No teraz to tyle.
Niesmacznie, bo zdrowo. Aczkolwiek gwarantuję wam, że niesmaczne jest.
Mniam. Mniam.
Także.
Od razu lepiej, mega tego potrzebowałam. Mówiłam, że będę chodzić oczywiście. Chodzę tak często. Mam nadzieję, że w końcu to zmienię, bo serio. Teraz jeszcze kawka i lecimy do domku.
Wersja urozmaicona tego, co wam ostatnio pokazywałam. I tutaj Lili ma swoje mango i właśnie walczy, bo jej się wyślizgnęło. Aha. Proszę kochanie, zjadła jogurt z bananem, dlatego jest tak tutaj już czysto. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Wczoraj to się mało odzywałam, ale tak. Dzisiaj już spacerek z rana, dawka motywacji, był cel i dużo lepiej się po prostu czuję po takim spacerku. Jest mega ciepło. Ja ubrałam szalik, czapkę i tą kurtkę, a mam długi rękaw i płonę. Chodziłam tak specjalnie w cieniu i taka jestem spragniona, tak już potrzebuję coś pić. Nie wchodziłam do Żabki, bo mamy super sok porzeczkowo-jabłkowy, ten co zawsze kupujemy jabłkowy, ale mamy teraz z czarnej porzeczki i jabłka, więc godzina drzemki dla Niuni. Ja się super czuję. Wracam, mam nadzieję, że ona będzie w humorku. Ja wypiję sobie soczek. To jest właśnie to, co sprawia, że czuję się lepiej. Takie spacerki z rana, tylko często o tym zapominam. A jak mam jakiś cel, to akurat trzeba wyjść i wtedy mam takie, no właśnie, to jest to, co sobie zapisałam, że jeżeli będę na pierwszą drzemkę Lili wychodzić, to będę się czuła super, bo to mi mega sprawia. Jak wstaję, mam jakieś głupie myśli, mi się nie chce czy coś, to wtedy świeże powietrze mega mi robi. Oczywiście nie pomalowana jestem, wczoraj myłam włosy, jutro idziemy na chrzciny, więc nie wiem, w co się ubrać, nie wiem, w co ubieram Lili, nie wiem, czy dzisiaj idę jeszcze na wieczorek z koleżankami, bo nie wiem w końcu, czy Piotrek może zostać z mamą, czy nie, bo trochę się pozmieniało. E, bo jeżeli nie, to nie chcę mi się trochę jej zabierać, e, bo potem muszę ją e, wziąć w taksówkę i jakby z jej snu nocnego przekładać. Ale może jeszcze wyjdę temu naprzeciw i może jeszcze zdecyduję, że jednak dobrze mi to zrobi. Nie wiem, muszę na pewno dzisiaj iść na drugi spacer, bo nie mam żadnej kartki, koperty ładnej. I no, więc spędźcie ten dzień z nami. Jakieś takie mini przygotowanie do chrzcin czy coś. Zapraszam. Ja mam teraz taką jazdę, że na przykład myślę, już jestem przekonana, że jest dwunasta. A zapominam o tym, że ja wstaję przed szóstą. Więc jest dziewiąta czterdzieści siedem dopiero. Ale jest dzisiaj tak pięknie, że właśnie wstawiłam zmywarkę i pranie się zrobiło, więc zaraz będę wywieszać pierwsze pranie w tym sezonie na zewnątrz. W marcu! Czyż to nie piękne? Muszę wam pokazać, jaką fajną bluzę ma Lili. Po prostu mega.
Jestem w sypialni i tak sobie myślę, co by tu ubrać jej na te chrzciny. Pierwszą moją opcją jest taka sukienka. Ja oczywiście bym ją wyprasowała. Ona jest z krótkim rękawkiem. Zapina się z tyłu na takie guziczki. No i ona e, tu ma taki fajny materiał. Pod spodem ma w sumie taką bawełnę też fajną. Trochę jest tego tiula tylko na dole. Tak podtrzymuje pewnie to, żeby ona była taka pufiasta. Mega śliczny taki baby pink i takie kwiatki. No mega. Mi się podoba. Mi się bardzo podoba. Do tego by musiały być białe rajstopki albo takie idealnie baby pink, a takich nie mamy. Więc walniemy białe, ale to jest opcja numer jeden. Um, musiałabym wybrać jej też rajstopki, ale będę prać na pewno stanik. Ja nie mam pojęcia, w czym idę, ma być trzynaście stopni. Mm, ale dobra. Sprawdźmy jeszcze, jakie mamy opcje, bo tu jest krótki rękaw, więc to by musiał być sweterek i kurteczka. E, mam jakieś takie sweterki. Tylko pytanie teraz, czy mam taki e, kolorystycznie pasujący. Zaraz sprawdzimy. Na pewno mam błękitny, no ale on nie pasuje. <laughs> Tak, Lili, masz rację, musimy otworzyć tą szafkę. Oh yeah. To w ogóle ma taki fajny płaszczyk. To jest cudo. O, <laughs> tak amortyzuje upadek. Już się nauczyła. Um, co zostaliśmy akurat od kuzynki mojej z rzeczami. Czy to by się komponowało? Nie wiem. Nie wiem. Wróćmy do szafki, bo tutaj mam takie sweterki, bo to są piżamki, bluzy, te szafki, pieluszki. Um, tak. O, mam taki właśnie, ale on nie pasuje. Taki, ale mam też taki. I on by pasował. On by pasował, słuchajcie. Więc sprawdźmy to. No to by pasowało, nie? A, i na to ten płaszczyk? Ja cię gacie, czy to by było ok? By... No w sumie są jakieś takie żółte, może nie ma. No nie wiem, ciekawe. Jak dacie znać, to już będziemy po chrzcinach, ale aha. Dzięki za porządki, Lili. Tu jest jeszcze torba z rzeczami, nie wiem, czy pokazywałam. Więc stoi tu, bo jakby stała w łazience, bo stała. Ale mieliśmy gości, tak jak mówiłam, i no tak nie wypadało, żeby tam stała, a tu są rzeczy większe do poprania. Muszę to chyba dać w osobne torby, jeszcze gdzieś powrzucać albo od razu wyprać, bo potem zapominam o tych rzeczach. Ale czy my tu mamy jeszcze coś? Lili, mamy tu sukienki różniaste, jeansowe, więc może by coś innego. Chociaż tamta mi się wydaje taka chrzcinowa, że tak powiem.
Ach! Dzień dobry, kochani. Smacznej kawusi. Jest godzina szósta pięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście od godziny już nie śpimy. Ja kupiłam wczoraj trzy brownie dla nas i nie pojechałam. Nieważne, zostawmy ten temat. Mam w dłoni plastry, bo mnie obtarły te chwile. <clears throat> Taki mi się zrobił pęcherz, że wiecie, no czułam, że mnie boli, ale e, cała biała skarpetka z taką plamą krwi. Zawsze jak mi się dzieją takie rzeczy, to mam białe skarpetki. Seriously. Więc akurat Piotrek kupił plastry ostatnio. Więc mamy plastry, bo my nigdy nie mamy takich rzeczy, jak są potrzebne. Wcześniej odzywałam. Czy ty już zjadłaś wszystkie chrupki? Poczekajcie, dostawa chrupek. Czy ja wiem, czy ja wiem, w co się ubieram? Z, Z, teraz już alfabet znasz. Śpiewaj. Radę dasz. Taką kartkę kupiłam. Na szept. Co myślimy? T, U, W, Y, Z. Dobrze, w ogóle zostawiłam w Bydgoszczy szczeniaczkę, uczniaczkę, więc tak super, że mamy dwa, słuchajcie. Bo no to jest, to jest jedyny ratunek podróży, szczerze. Ej, a ostatnio właśnie no zapomnieliśmy, więc nie wiem, czy ta podróż by przebiegła lepiej, gdyby była szczeniaczka, uczniaczka, ale jest szczeniaczek, uczniaczek. Już wszystko znam na pamięć, so... I szukam spodni, które potencjalnie ubioram. Ubiorą. <laughs> Ubieram. Te. Ubieram spodnie, bo jedyna sukienka potencjalna na chrzciny już ją miałam na chrzcinach Tymona. <laughs> Więc nie ubiorę tej samej. Poza tym karmię, więc teraz sukienka jest takim średnim pomysłem. Te spodnie ogólnie akurat ostatnio prałam. Trochę je wyprasujemy. Więc tak, ciepło ma być, tu będzie git. I do tego... Co do tego?
Do tego, kochani, ubieram. Aha. Trzeba sobie radzić. Dobra, taką bluzkę. Miałam już to kiedyś, jak jechaliśmy do notariusza i zmienialiśmy mieszkanie, to taki outfit miałam. Mi akurat spadło to. <laughs> Teraz nie. Ludzie. Dobra, poczekajcie. Taka bluzeczka. Ej, u nas nawet... No, warto mieć takie rzeczy na wieszaku, bo w sumie wygląda na to, że nie muszę jej prasować. A mama ubiera to, co wam pokazywałam wczoraj. I jeszcze yy, pakujemy się. Znaczy ja muszę nas spakować. Bo wyjeżdżamy. Nie wiem na ile, ale jadę. Powiem wam potem wszystko w sumie. Jest dziesiąta dwadzieścia sześć, a ja dalej jestem w piżamie. Czujecie, że ty tylko. Jak mała miała drzemkę, a miała taką pół godziny, to prasowałam nam rzeczy. Teraz nas spakuję. To jest super, że to kupiłam, bo to się przydaje nie tylko na jakieś wakacje. To się przydaje ogólnie, bo taka pojemność, jakby, wiecie, ile szamponu przez tydzień zużyję. Albo tym bardziej parę dni. Biorę sobie taką buteleczkę. Tutaj płyn małej, bo tu też się mało wlewa. Zobaczcie. Kupi... Piotrek kupił mustelę, ale jakąś inną bąbelkową i jest taka niebieska. W ten sposób do tej kosmetyczki mi się wszystko zmieści. A jakbym miała brać, słuchajcie, zaraz wam pokażę, jakie my mamy butle. To jest płyn małej. Zobaczcie, ile to miejsca, bo to jest siedemset pięćdziesiąt. To jest litr naszego szamponu. No to jakby plus używamy go razem, więc... Yy, a my nie jedziemy razem. <laughs> No, powiem wam resztę później. Kurde, Liliś. Bo muszę to jakoś ogarnąć, co nie? A w ogóle na chrzciny jedziemy na dwunastą, tylko o trzynastej, na trzynastą trzydzieści jedziemy po Julkę, bo gra w Warszawie mecz i jedziemy potem na chrzciny. Dobra, to jest torba jakby na chrzciny. Z przebiórkami. Tu jeszcze coś dopakuję. Biorę oprócz tego jeszcze taką torbę pampersów. To są moje rzeczy. Jakieś tam zielone. No. Tutaj bielizna. Wiem, coś jeszcze powinnam. Tu do tej torby spakuję właśnie pampersy i zabawki. A tu są wyprasowane rzeczy.
Mini make-up zrobiony. Na końcu się ubiorę. Jeszcze będziemy coś jeść. Trochę tu ogarnęłam. Żeby było czysto. Lili nie śpi. Tu są ubrania gotowe. Tu jest kartka. I co? Aha. I tu jest pakowanko. Już skończyłam. Właśnie przed chwilą usłyszałam zdanie pod tytułem o trzynastej trzeba wyjść z domu, a jest dwunasta trzydzieści. Czy nam się uda? Dowiecie się już w tym odcinku. <laughs> Co ty robisz? Mieliśmy wychodzić za minutę. A ty robisz jakieś... A, ostre kanapki! Już jedną zjadłam! Pali!
Już wychodzimy. Przecież mówiłaś to już minutę temu.
Pali! Pali! To nie powinno tak.
Tata.
Patrzcie, jak Lili ślicznie wygląda. Hehe. Patrzcie, jak Lili ślicznie wygląda. Jeszcze ja szybko. Aha, coś chyba nie bardzo. Nie wiem, jak to ma być. Co z tym zrobić? Z tym sznurkiem. No w każdym razie jest trzynasta trzynaście, jeszcze nie wyszliśmy tak a propos, jakby coś. Jak, jak coś. Julka skończyła mecz o dwadzieścia trzy po. Jest trzydzieści sześć, a tam się jedzie pół godziny. Albo szesnaście minut.
A Sanderka dalej stoi w windzie i nie wiem co robi, zasłania chodnik, żebyśmy nie zjechali.
Tak.
Także kochani, tak to jest.
Daj mi lepiej klucze moje.
Są twoje?
Tak, to są moje.
No i dobrze. O fuj! <laughs> Co to?